Serca! Lekarz bez serca! Lekarz bez serca!
Lekarz bez serca, krzyczały setki osób, które protestowały przeciwko likwidacji sześciu wałbrzyskich szkół. Słowa te kierowały do prezydenta miasta Romana Szełemeja, zarówno na rynku, jak i pod ratuszem. Włodarz gminy dwudziestego grudnia na spotkaniu z dyrektorami placówek oświatowych przedstawił projekt, który zakłada likwidację publicznych gimnazjów numer cztery i pięć oraz szkół podstawowych numer dwanaście, siedemnaście, dziewiętnaście i trzydzieści jeden. Nauczyciele i dyrektorowie placówek, które mają zostać zamknięte, są zaskoczeni. Głośny sprzeciw i oburzenie wyrażają również rodzice dzieci, które do nich uczęszczają. Opracowaniem nowej sieci szkolnej zajmował się zespół pod kierownictwem zastępcy prezydenta Zygmunta Nowaczyka. Zmiany mają zostać wprowadzone uchwałą Rady Miasta do końca lutego dwa tysiące dwunastego roku. Prezydent Roman Szełemej zaczął odwiedzać placówki, które chce zlikwidować. W mijającym tygodniu prowadził rozmowy z gronem pedagogicznym Szkoły Podstawowej numer trzydzieści jeden w dzielnicy Rusinowa. Odbywały się one bez udziału mediów, za zamkniętymi drzwiami. Na zewnątrz czekali jednak rodzice, którzy domagali się wyjaśnień. Prezydent spotkał się z nimi na sali gimnastycznej.
I to od pana chcemy, od pana chcemy informacji, dlaczego akurat trzydzieści jeden, która jest jedną, jedyną tutaj w okręgu szkołą, gdzie zlikwidowano szesnastkę, wygląda w takim stanie, jakim jest.
Był tutaj y, przed wyborami, miał wiec wyborczy w tej szkole i w tej szkole powiedział, że ta szkoła nie będzie zamknięta.
Czyli co, okłamał was?
No a jak?
Roman Szełemej stwierdził, że zamykanie szkół poparte jest wyliczeniami, które prowadzone były przez powołanych do tego specjalistów.
Ten zespół, ten zespół przedstawił propozycje, które opierają się na wielu różnych analizach, które ten zespół wykonywał przez trzy miesiące.
Jako główne powody zamknięcia placówek podaje się nazbyt obszerną bazę szkolną w stosunku do liczby uczniów, prognozy demograficzne, które wykluczają wzrost liczby uczniów oraz nieuzasadnione wydatki ponoszone przez mieszkańców miasta na rzecz tych szkół. Obrońcy szkoły odnieśli się do każdego z tych argumentów.
Szkoła dostała trzysta pięćdziesiąt tysięcy za nic, urząd nawet nie kiwnął palcem, jeszcze pięćdziesiąt tysięcy na nagrody i premie do własnego portfela, nawet nie mówiąc dziękuję. Okna są powymieniane z funduszu unijnych.
Przy, tak, unijny, no.
Po czym się okazuje, że pan prezydent mówi o tym, że nie tylko my jesteśmy szkołą, która dostała na to pieniądze. Albo pan prezydent się dowie i się douczy, a potem niech zamyka szkołę.
A no właśnie o to chodzi, właśnie, żeby się douczył.
Ja gdybym miała tutaj pracę, proszę mi wierzyć, zostałabym w Wałbrzychu. Muszę dojeżdżać do Wrocławia po pracy, bo już tutaj jej nie ma.
No to, no, no.
A szkoła da mi podstawę do tego, żeby móc pójść na studia.
Nasze klasy liczą około dwadzieścia dzieci w każdej klasie, także zespoły są optymalne. Nawet były sytuacje, że nie pozwalano nam otworzyć dwóch klas zerowych w ubiegłym roku, chociaż było takie zapotrzebowanie rodziców.
Gmina chce zapewnić uczniom bezpłatny dowóz do przeniesionych placówek. Podejmie również starania, by nie rozdzielać klas oraz nauczycieli od podopiecznych. Te argumenty nie trafiają jednak do rodziców.
Sami ją remontujemy, sami ją wyposażamy i kwestia tutaj centralizacji i spychania tych dzieci do molochów moim zdaniem jest obniżaniem poziomu edukacji dzieci w Wałbrzychu. Jeżeli mielibyśmy tutaj strajkować i okupować tą szkołę, to będziemy ją okupować.
Mój mały wczoraj płakał cały dzień, dzisiaj płakał cały od rana, że on nie pójdzie do innej szkoły. Z taką wiadomością na święta to nas zastrzelił strasznie.
Rodzice i dzieci likwidowanych szkół zebrali się podczas gminnej wigilii na wałbrzyskim rynku. Dźwięki kolęd mieszały się z hasłami, które wykrzykiwali protestujący. Ponad trzysta osób chóralnie powtarzało „Lekarz bez serca” oraz „Chcemy prezydenta”. Roman Szełemej nie pojawił się jednak na zorganizowanej przez urząd miejskiej wigilii. Nie było go również w magistracie, pod który udali się protestujący. Na portalu YouTube umieszczony został film, na którym widać włodarza miasta pospiesznie wsiadającego do służbowego samochodu. W tle słychać już tłum skandujący „Chcemy prezydenta”, który zbliżał się do ratusza.
Gdzie pan ucieka, panie prezydencie?
Proszę?
Gdzie pan ucieka?
Ja nie
Ludzie do pana idą.
Wiemy, bo mamy to nagrane, że pan prezydent szybciutko wsiada do samochodu i wyjeżdża. O czym to świadczy?
Roman Szełemej miał na rynku odebrać światełko betlejemskie przekazywane co roku przez harcerzy. Młodzież zamiast tego musiała przekazać je przedstawicielom W O K u. Z naszych informacji wynika, że prezydent pojawił się około godziny osiemnastej trzydzieści w wałbrzyskim Hufcu, gdzie podzielił się jedynie opłatkiem z harcerzami. Protestujący pod ratuszem spędzili około godziny. Radna miejska Alicja Rosiak zaapelowała do pozostałych rajców gminy o kierowanie się rozsądkiem i własnym sumieniem, a nie względami koalicyjnymi.
Apeluję do wszystkich radnych, żeby przestali być tylko w sztucznych układach koalicyjnych, żeby pochylali się nad sprawami naszej. Nasi radni są wybrawni. I dlatego jestem tutaj i poprzez was i waszą siłę i my wszyscy razem apelujemy do radnych. Nie podnoście ręki tylko dlatego, że pan prezydent ma taką, a nie inną wizję rozwoju tego miasta.
To właśnie Rada Miejska do końca lutego dwa tysiące dwunastego roku podjąć ma uchwałę o likwidacji sześciu wałbrzyskich szkół. Rodzice zapowiadają, że będą walczyć do końca i nie oddadzą placówek, o które dbają od lat.